Jokergram! Wiedziałem, że się uda. Nie gniewaj się, Ponczuszku. Wysłałem ci ten telegram kurierem z bom... O!
Tak dla jasności, nie myślisz, że to romantyczne, prawda? No okej, rozumiem wszystko.
Nie, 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 znaczy wiesz, to jest to romantyczne, czarujące, kiedy facet wysadza dla ciebie innego faceta, no ale nie, nie, to koniec, tak ostatecznie.
Jasne. No, nareszcie!
Tak, tak, i wiesz, zamierzam pokazać światu, że jestem kimś więcej niż tylko dziewczyną Jokera.
Bardzo dobrze.
Mhm, będę miała własne przygody.
I to rozumiem. No ja myślę, że tak.
Na początek, nie wiem, porwę burmistrza Gotham, przywiążę go do rakiety i powiedzmy wystrzelę w niebo, chyba że nazwie autostradę moim imieniem, aha.
E, dobra.
Znaczy, wiesz, to jest wersja wstępna planu, ale ja i Joker to już sprawa zamknięta.
Tak. Okej, super, spoko, luz.
Noż do jasnej cholery! Hej! Czy ktokolwiek pamięta to pieprzone hasło do Wi-Fi? Harley! O, czy to ty?
To ja, kutafonie, a przy okazji to też hasło do Wi-Fi.
Które? Całe zdanie czy sam kutafon? A, pies to jebał. Wyglądasz szałowo. Czy to nowa szminka?
Byłeś dla mnie zły.
Że co? O!
Okłamywałeś mnie i nigdy mnie nie kochałeś.
No co ty?
I teraz to wiem.
No wiesz, to jakiś nonsens, pączuszku. Przecież jestem skomplikowany, ucieleśnienie chaosu. Właśnie za to mnie kochasz.
Już cię nie kocham. To koniec.
O, znowu zaczynasz. Może ujmę to jaśniej. Ze mną nie można zerwać, dotarło. Jestem największym superzłolem w Gotham.
Nie na długo. Właśnie patrzysz na swoją następczynię.
Ty? <laughs> Zastąpić mnie? To ja cię stworzyłem.
Hej, tak tylko zaglądam, czy ci nie pomóc, ale chyba dałaś radę. Fajna stylowa. Chyba skoczę po tajskie. Wyślesz mi, co ci przynieść?
Może ten zielone kary z ziemniakami?
Chodziło mi o to, żebyś wysłała es em esem.
Ale teraz ci mówię.
Tak, ale na pewno zapomnę, a potem będziesz marudziła i zaczniesz podjadać moje. Wyślij jebanego es em esa.
Mm, no i co? I co? Teraz pewnie mnie zabijesz.
Nie, nie zabiję cię, bo chcę widzieć twoją głupią minę, kiedy przejmę władzę w całym mieście.
Mm.